Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj przyszedł czas na denko, także zaczynajmy od razu, bo trochę tego jest. Wczoraj skończyłam moją maskę z Kallosa, wiecie, uwielbiam, ciągle je pokazuję. Mam kolejną dokładnie taką samą, tą keratynową, u mnie się sprawdza bardzo dobrze, używam jej jako odżywki na co dzień, nie jako maskę, jest duża, wydajna, tania i używam jej od lat, dosłownie od lat 20 pewnie, także jak nie więcej. Zużyłam z Fluff balsam do demakijażu, uwielbiam te balsamy. Teraz w ogóle zaczęłam z The Body Shop i muszę powiedzieć, że jest super. Nie spodziewałam się, że będzie tak samo fajny jak Fluff. Nie pachnie tak ładnie, ale super się sprawdza właśnie do demakijażu. Także są również inne fajne produkty, ale Fluff na pewno polecam. Uwielbiam, to jest ta wersja jagody leśne. Ja zmywam oczy płynem micelarnym, a całą resztę zmywam właśnie tym i to jest po prostu genialny produkt, uwielbiam. Mam kolejny w zapasie, ten malinowy udało mi się kupić. Z dwóch wybrałabym bardziej malinowy, bardziej mi się podoba zapach, ale produkt jest naprawdę super. Peeling, udało mi się zużyć peeling, bardzo się cieszę, bo znowu wróciłam do rutyny używania peelingu. On długo czekał na swoją kolej, bardzo dawno temu go dostałam, ale właśnie u mnie z peelingami to różnie bywa. I to jest Organic Shop, to jest w ogóle firma, z której jedynie peelingi mi się sprawdzają i naprawdę one są rewelacyjne, a inne produkty nie. Próbowałam i szampon, i odżywkę i były masakryczne jak dla mnie, ale ten jest moim ulubionym absolutnie. I tu jest właśnie, bo to są cukrowe peelingi, ja bardzo lubię, i tu jest belgijska czekolada. Nieraz miałam ten peeling i go ubóstwiam, lubię takie gruboziarniste, wiecie, zdzieraki. Skóra jest potem taka cudowna, także polecam ten peeling. Piankę zużyłam do golenia, bardzo lubię te właśnie z Satin Care i ja zawsze wybieram tą aloe vera, więc to mogę Wam polecić. Suchy szampon Batiste, raz na jakiś czas używam. I ten był właśnie, udało mi się kupić piwonię, o zapachu piwonii, przepięknie pachniał. Także no raz na jakiś czas staram się, jak najmniej, ale wiecie, czasami trzeba. <laughs> Tutaj mam płatki pod oczy z Be Beauty, uwielbiam je i zaczęłam sobie robić ostatnio taką rutynę, że w weekend ja zawsze się budzę pierwsza przed chłopakami, chyba mój organizm po prostu przyzwyczajony jest do wstawania wcześniej i po prostu zakładam sobie te płatki pod oczy, piję poranną kawkę, oglądam telewizję albo gram sobie na Syberii. Także i to jest po prostu rewelacja. Siedzę sobie pół godziny właśnie z takimi płatkami potem pod oczami, skóra jest taka cudowna. To jest ta wersja z ekstraktem z pereł. Uwielbiam wszystkie wersje, są genialne, więc polecam. Bardzo lubię mydełka z Dove, to ciągle też powtarzam, kupuję zupełnie właśnie do moich dozowników. Uwielbiam, są naprawdę świetne, pięknie pachną, lubię fakt, że są kremowe I domywają ręce, domywają gąbeczki do makijażu, także polecam. Zużyłam kolejną wcierkę z Jantar, to jest moja trzecia albo czwarta już, z wyciągiem z bursztynu. Bardzo lubię, w ogóle mają rewelacyjny dozownik, bardzo fajnie się aplikuje tą wcierkę. Chcę wierzyć, że to przez nią również ładnie mi rosną włosy, także używam, bo no mam nadzieję, że ona pomaga, ale teraz mam z Sielanki. Z ciekawości kupiłam inną. No ciężko stwierdzić tak naprawdę, czy taka wcierka dobrze działa, ale tamta pięknie pachnie, mam nadzieję, że też mi pomoże, ale właśnie dużo słyszałam, jak szukałam opinii o wcierkach, to o tej właśnie słyszałam najwięcej dobrego, także na pewno jeszcze do niej wrócę. Bardzo lubię używać wcierki, właśnie zwłaszcza jak wiem, że będę na przykład trenować tego dnia, to sobie spryskuję właśnie włosy, chodzę w nich jak najdłużej i wtedy myję dopiero włosy. Super maseczka, to jest chyba z tego sklepu Action. Zawsze jak są takie nieznane dla mnie, to mi się wydaje, że one są <laughs> właśnie ze sklepu Action. I to była maska kolagenowa, rewelacyjna, strasznie, strasznie mi się spodobała, także nie wiem, jeżeli robicie zakupy w Action i kojarzycie ją stamtąd, to polecam kupić. To był płyn do mycia twarzy z Aveeno. Ja wtedy szukałam czegoś, bo tak nie byłam, zwykle mam gdzieś w zapasach. I zawsze mnie ciekawiła tam, jak wyszła właśnie ta seria do twarzy, tam są też jakieś balsamy chyba. Chciałam spróbować, to był taki delikatny, jeżeli lubicie, macie na przykład skórę problematyczną albo nie lubicie takich zapachowych produktów, polecam, bardzo delikatny, bardzo fajny, wydajny, z pompką, także to się nazywa Calm Plus Restore for Sensitive Skin. Taka przez oczy nie widzicie, ale bardzo fajna, polecam. Tu mam płyn micelarny z Garniera i to jest mój ulubieniec teraz. Kiedyś używałam tego różowego i on jest dalej super i uważam, że jest fajny, ale też testuję te inne wersje, bo i troszkę ich wyszło. Jestem jeszcze ciekawa w sumie tej z witaminą C, może byłby fajny, ale ta wersja z aloesem jest genialna, jestem w niej absolutnie zakochana. Zapach, jak zmywa, jaka jest delikatna, jak wyjdzie do oczu, to nic się nie dzieje, bo mam z sielanki teraz i muszę powiedzieć, że nie do końca jestem zadowolona. Nie jest tak dobra jak Garnier, więc chyba to nie będzie moje odkrycie roku. Nie wszystkie te produkty z sielanki chyba są super, ale ten mogę Wam polecić, jeżeli chcecie wypróbować jakąś inną wersję niż tą różową. Tu coś fajnego z sielanki, mydełko do rąk. Mają bardzo fajne te mydełka, ślicznie pachną. Tu było mleko i miód, teraz mam poziomkowy chyba. Przepięknie pachną, także no to są mydełko do rąk. To jakby nie były fajne, to no to byłoby kiepsko.
Bardzo fajna mgiełka do twarzy z Pixi. Teraz nie mam żadnej i troszkę mi tego brakuje. Myślałam, że to jest taki, wiecie, dodatkowy krok, nie tak niepotrzebny za bardzo, bo już używam i te mleczka z Fluff i mam serum na wieczór, także mam tych kilka kroków nawilżenia, ale to jest bardzo przyjemne do użycia, zwłaszcza w lecie, jak jest ciepło, chociaż u nas nie jest ciepło. Ale chyba jeszcze po nią sięgnę. Wykupiłam wersję różaną, ponieważ uwielbiam zapach róży również w kosmetykach i jest naprawdę fajna. Tu jest 7 olejków kwiatowych, ale przepięknie pachnie, jest super włożówka i w ogóle ten spray jest taki, wiecie, taka rzeczywiście mgiełka, a nie, że tak, wiecie, mocno na twarz, także bardzo polecam te mgiełki z Pixi. Zużyłam BB Cream z Misshy. Nieraz już go miałam, jest naprawdę fajny, miałam kolor 23, też dobry na upały, no wszyscy chyba znają ten krem. Także na pewno jeszcze nie raz do niego wrócę. On jest fajny nałożyć szybko, wiecie, palcami, zwłaszcza jak się spieszycie i jak jest ciepło na zewnątrz, żeby nie spływało wszystko. Tonik z Mi Beauty Lab, tonik rozświetlający z kwasem glikolowym 5%. Ten tonik kupiłam na lotnisku, jak wracałam z Polski, tak z ciekawości nigdy chyba nie miałam nic z tej firmy. No i był bardzo fajny, taki no tonik po prostu. Nie wiem, czy zdarzył mi się jakiś tonik, który mi się nie sprawdził, ale był bardzo przyjemny w użytkowaniu, delikatny, także bezzapachowy z tego co pamiętam. Więc nie wiem, mogę polecić. Dajcie znać, czy macie jakieś takie super produkty z Mi, bo no nie znam chyba za bardzo tych produktów i tak z ciekawości tak naprawdę kupiłam ten tonik. Żel pod prysznic z Radoxa, przepięknie w ogóle pachniał, truskawka i malina, uwielbiam wszystko truskawkowe, także u mnie się sprawdza. Bardzo fajne, także teraz mamy fajne właśnie z sielanki truskawkowy, przecudnie pachnie. Tu mam krem do rąk z Teda Bakera i to był fiołek i bergamotka, przecudnie pachniał. To miałam w pracy, zużywałam, dziewczynom też się bardzo podobał, więc też podkradały mi. Super, super krem, w ogóle uwielbiam produkty Teda Bakera. Polecam. Do tego mają przepiękne właśnie opakowania. Maska, nieraz już u mnie widziałyście te maski z Garniera, to jest ta na okolicy całych oczu, więc jest super. To są te takie w płachcie, także super się trzymają, możecie w nich sobie chodzić po domu. Bardzo, bardzo lubię, super nawilżenie.
Kolejna maska popcorn, chyba też było z Action, <laughs> tak mi się wydaje. Bardzo, bardzo fajna i fajnie też wyglądała, także super. Dezodorant z Nivea kupiłam ze względu na zapach. Nie miałam chyba jeszcze <clears throat> pomarańczowego. I bardzo fajnie się sprawdził. W ogóle jest tu w jakichś językach dziwnych napisane. To mi się udało kupić w B&M. Czasami właśnie w B&M, nie w B&M, sorry, w Funciaku. Można kupić takie standardowe produkty, jak produkty Nivei, ale w takich zapachach niespotykanych w normalnych sklepach. Także lubię się czasami tam rozglądać właśnie po takie produkty. I bardzo fajnie się sprawdził ten z Nivea, chyba muszę częściej sięgać po te produkty. Także bardzo ładnie pachniał. Tutaj miałam śmietankę do ciała z Fluff, już ją kiedyś miałam, jest cudowna, przepięknie pachniała i to jest śliwki w czekoladzie. Moja siostra mi to dała, bo jej się akurat zapach nie spodobał, także nie dla wszystkich, ale u mnie się super sprawdził, bardzo lubię tą konsystencję, jest mega wydajny, pięknie pachnie, pięknie nawilża, także uwielbiam te produkty. I jeszcze jedna rzecz z Fluff. Mleczka, kocham te mleczka, to jest dla mnie po prostu odkrycie roku i nie wyobrażam sobie teraz mojej pielęgnacji bez nałożenia mleczka rano pod krem. Super uczucie, super, taka, no skóra jest po prostu taka, o Jezu, nawet bym nie nakładała już pewnie kremu, bo już jest takie cudowne uczucie na skórze. I tutaj miałam wersję z litchi, nawilżająco, nawadniające właściwości to ma, z ekstraktem litchi, proteiny ryżu. Jest fajna i na pewno na nie wrócę. Oczywiście malinowa dalej najlepsza, jagodowa myślę, że byłaby druga. Teraz mam zieloną chyba herbatę, też jest ok, ale litchi była bardzo fajna, myślę, że do niej jeszcze wrócę. Kolejna maseczka pineapple. Jestem przekonana, <laughs> że to jest znowu Action. Bardzo fajna, bardzo ładnie pachniała, bardzo nawilżała. Uwielbiam w ogóle te kolorowe maseczki. Wiecie, kolorowe maseczki w płachcie, o to chciałam powiedzieć. Ta była genialna, bardzo, bardzo, bardzo ją polecam. Z cień oczyszczająca z różową glinką. Skóra była po prostu jak nowa po niej. Cudowne, cudowna była ta maseczka. Wycisnęłam ile mogłam. Bardzo serdecznie polecam tą, bardzo bym chciała jeszcze spróbować. Mam tu jeden bubel, jest to maskara. Jest to maskara z Maybelline, The Falsies Surreal. Kiedyś Wam mówiłam właśnie, że chciałam spróbować coś nowego z takich właśnie firm. Kiedyś kupowałam non stop właśnie z Maybelline. Każda jedna, która wyszła, to ja ją miałam. A od dłuższego czasu używałam tylko z Essence. Uwielbiam tą zieloną maskarę z Essence. Jest tania, jest genialna i zachciało mi się czegoś nowego. I chyba w ostatnim denku miałam już jakiegoś bubla właśnie z Maybelline, tak, bo teraz już nie mam żadnej. I Katastrofa, jak na maskarę, która kosztuje 8-9 chyba funtów. Bardzo kiepska, strata mega pieniędzy, nic mam wrażenie nie robiłam na moich rzęsach, porównując z maskarą Essence. I teraz taka jestem właśnie nastawiona już na to Maybelline, czy jeszcze próbować, czy nie, bo kupiłam chyba dwie z rzędu właśnie i dwie z rzędu były kiepskie. Teraz mam rewelacyjną, to kiedyś muszę Wam pokazać we vlogu, która to jest, ale nie, nie polecam. Jeszcze tylko dwie rzeczy zostały. O, ta maseczka była też super. Pewnie z Action. Kolagenowa maseczka. Ujędrniająca maska w płachcie z kolagenem. Bardzo, bardzo fajna. Koreańska podejrzewam. Tak, tak. Więc zakładam, że jest Action, ale była naprawdę super. I ostatni produkt to jest pomadka do ust i to jest Mango Bibio Cosmetics od Ewy Chodakowskiej. I była naprawdę, naprawdę fajna. Ona była tak jakby z, jeszcze troszeczkę widzicie tam, jakby z peelingiem w środku. I mimo że lato, ja kiedyś była jakaś taka właśnie pomadka z peelingiem, którą bardzo lubiłam, ale nie mogę sobie przypomnieć, z czego to było, z jakiej firmy. To raczej na zimę mi się sprawdzają takie produkty, ale ta się super sprawdziła w lecie. Przepięknie pachnie mango, miałam pięknie wygładzone usta i nawilżone. Nie był to taki właśnie mocny zdzierak, że nie chcieliście używać za często. Ja używałam jej w pracy. Była rewelacyjna, także bardzo polecam. Teraz mam w ogóle balsam z Be Beauty, też jest super. Także fajne, fajne produkty. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że coś ciekawego tutaj znaleźliście dla siebie. Sporo tych kosmetyków zużyłam. Żałuję, że nie ma tu żadnego... A nie, jest balsam. Ja mówię, nie ma żadnego balsamu, przecież fluff zużyłam. Bo jednak z tym, jak było troszkę ciepło, to mam problem jednak używać balsamu, bo wychodzę z prysznica i jest mi po prostu gorąco. Ale staram się, staram się jak mogę. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, jak zawsze, że miło ze mną spędziliście czas. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo, bardzo cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!